Druga tura wyborów prezydenckich 2025, w której zmierzyli się Karol Nawrocki i Rafał Trzaskowski, przyciągnęła do urn wielu Polaków, którzy w niedzielę 1 czerwca licznie skorzystali z prawa do głosu. Do godziny 21 głosowania według danych Ipsos wzięło udział 72,8% uprawnionych. W wielu regionach frekwencja przekroczyła 70%, pokazując, że Polacy coraz bardziej świadomie korzystają ze swojego prawa wyborczego. To jest obowiązek każdego obywatela?
No powinien być. Powinni się ludzie poczuwać do tego, że jednak trzeba na kogoś głos oddać, bez względu na to, jakie ma przekonania polityczne.
Zawsze chodzę na wybory i tak powinno być.
Myślę, że tak, bo jesteśmy odpowiedzialni za swoją rodzinę i tak samo naszą rodziną jest kraj, nie? Tak uważam.
Wieczorem po zamknięciu lokali wyborczych w Lesznie miało miejsce spotkanie Koalicji Obywatelskiej. Wydarzenie to było okazją do wspólnego śledzenia wyników sondażowych. Według danych Exit Poll z godziny 21 rywalizacja o urząd prezydenta RP była bardzo wyrównana. Rafał Trzaskowski zdobył 50,3% głosów, co dało mu minimalną przewagę nad Karolem Nawrockim, który uzyskał 49,7%.
Będziemy musieli poczekać jeszcze do rana, ale bardzo się cieszę, że jesteśmy już po kampanii i że to wskazanie jest właśnie na Rafała Trzaskowskiego.
Różnica procentowa to 0,6, można powiedzieć 0,3 mamy remis. Natomiast cieszę się, że w tych wynikach sondażowych wygrał Rafał Trzaskowski. Zwyciężyła demokracja, zwyciężyła powiedzmy wizja Polski europejskiej, wizja Polski również, w której kobiety są dostrzegane.
Po godzinie pierwszej w nocy sondażowe wyniki Late Poll zmieniły się diametralnie. Karol Nawrocki objął prowadzenie z wynikiem 51%, natomiast Rafał Trzaskowski zdobył 49%. Obecnie wszystko wskazuje na to, że Karol Nawrocki został nowym prezydentem Polski. Jednak ostateczne potwierdzenie tej informacji nastąpi po oficjalnym ogłoszeniu wyników przez Państwową Komisję Wyborczą. Wybory te pokazały, jak ważna dla Polaków jest możliwość wpływu na przyszłość kraju i jak dynamiczny potrafi być proces demokratyczny.